Znajduję się właśnie na Aleksanderplaz. O, jak tam widzicie. Czyli w samym centrum Berlina. I centrum takiego, można powiedzieć, życia towarzyskiego. No tutaj jest wieża telewizyjna, wiadomo. Ja tam byłem właśnie na tym dworcu, <clears throat> który widzicie za mną. I u drzwi leży jeden facet. Tu na ziemi leży, nie? A obok niego stoi drugi, podobny do niego. Mówię, no fajnie. Nie wiadomo, czy tam ten żyw, nie żyw. Nic, wszedłem do środka, byłem w ubikacji, kupiłem sobie kawę, drożdżówkę z makiem. I wychodzę. I ci dalej, ten jak leży, tak leżał, jak leżał, tak leży, a ten obok niego jak stoi, tak stał. Po czym dał krok w jego stronę, kopnął go w podeszwę jego buta i usłyszałem wyraźnie, jak mówi do niego: rusz się. O, Polacy. No i tamten podciągnął nogi, czyli jednak żywy. Za chwilę patrzę, idzie jakaś kobieta z butelką wina w ręce i dyskutuje ostro, po polsku, ze sobą samą. Nikogo w jej towarzystwie nie było. No, przykry widok. A zaraz za nią idzie facet. Tak jest 20 metrów może za nią, nie tak zaraz. 20 metrów za nią idzie facet i krzyczy: Kaśka, Kaśka, daj mi trochę tego wina, nie? Mówię, no to już grubo. A na to za nią, za nim jakaś inna babka, która siedziała na chodniku jeszcze 20 metrów dalej, krzyczy, no tam wyzywała go, nie? Ty durniu, wracaj tu, nie? No i tam się okazało, że też jest ekipa Polaków wokół niej siedzącej. Po chwili on do nich wrócił. Jak dogonił tamtą Kaśkę z tym winem, wrócił do nich i słyszałem, jak tam ona mówi, jak ta na niego się gniewa, nie? No, już nieraz poruszałem temat bezdomności w Berlinie. No ale tutaj to mi tak trochę, no przykro było i można powiedzieć wstyd, nie? Że właśnie Aleksanderplaz, samo centrum Berlina, no i Polacy tutaj tak głośno się zachowują, nie? Bezdomni. No bezdomność jak bezdomność, no, wszędzie jest tu, widzicie za mną hotel Park Inn. W ogóle bardzo ciekawy jest ten Aleksanderplaz tutaj, nigdy nie wszedłem sobie tak w środek. Znaczy tu byłem kiedyś, kiedy był jarmark bożonarodzeniowy. To tak, ale to chyba nie z tej strony. Nie zdawałem sobie sprawy, że tu jest taka przestrzeń duża. Rzeczywiście, słyszałem od przewodników turystycznych, że tu życie w nocy kwitnie, a teraz faktycznie jestem w stanie tego doświadczyć. Chociaż ja jestem w pracy. Zawiozłem swoją grupę, oni się bawią, a ja ich będę później odbierać. No nic, pozdrawiam serdecznie, tschüss!